Dałaś radę. Schön. Jesteśmy w miejscowości Mondsee, w pięknym Gasthausie Göschelberger. To jest samochód firmy Eurobike, który właśnie przed chwilą zabrał bagaże naszych gości, a goście są tutaj. No proszę, proszę. Rowery wynajęte. Tak. Cześć, Helenka.
Bo my jeszcze jutro jedziemy
Cześć. Dałaś radę?
do Włoch.
No, to tam co będą większe góry jeszcze.